Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, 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 Alleluja.
Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie oglądał, ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu, a wy we mnie i ja w was. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jeśli śledzimy wydarzenia świata, jeżeli żyjemy tym światem, bardzo rzadko możemy dostrzec takie źródło radości, które czyni nas rzeczywiście przepełnionymi radością niewymowną, radością pełną. Bo zawsze w człowieku będą jakieś przeciwności, zawsze będą jakieś wyzwania, trudności, coś, co będzie sprawiać, że na tym braku się skupi. Od relacji, w których trwamy, od wydarzeń na świecie, czasem rzeczywistości naszego zdrowia fizycznego. Wiele jest w nas możliwych źródeł braku radości. A dzisiaj pierwsze czytanie pokazuje nam miasto. Miasto, które zostało wypełnione radością. Nie przez to, że z krzykiem wychodziły złe duchy, że wielu chromych i sparaliżowanych zostało uzdrowionych, ale dlatego, że zostało temu miastu ogłoszone słowo Chrystusa. Został ogłoszony Chrystus, żyjący, zmartwychwstały. I to orędzie zostało przez nich przyjęte z uwagą i skupieniem. Przyjęte Słowo Boże zrodziło w nich radość. To wielka lekcja dla nas, ponieważ jak spojrzymy na nasze życie, może się okazać, że właśnie nie ma w nas tej radości, radości z życia. Nie tylko w tym wymiarze tu na ziemi, bo nie chodzi o hedonizm. Nie chodzi, aby przeżyć czas, który Pan Bóg nam tutaj daje, beztrosko. Cieszyć się każdym dniem, nie patrząc na jego konsekwencje. Bo ostatecznie przyjdzie ten dzień, kiedy nasze życie tu na ziemi się zakończy. Radość z życia, które nie ma końca. Oto, co powinniśmy w swoim życiu doświadczyć. Święty Piotr mówi nam o tym w drugim czytaniu. Nadzieja, która jest w nas.
I mówi, ten dar, który otrzymałeś od Boga, jest Tobie zadany, ponieważ bądź gotowy, by tą nadzieję obronić, o niej dobrze zaświadczyć. Dzieje się tak tylko wtedy, kiedy jest spełniony pierwszy warunek, o którym mówi święty Piotr. Pana Chrystusa miejcie w sercach za świętego. Bardzo mocne słowo. Chrystusa mieć w sercu za świętego. I tekst biblijny w lekcjonarzu pisze świętego wielką literą, odnosząc bezpośrednio do tytułu Bożego. Mieć Chrystusa za Boga. Wydaje się to tak oczywiste. Gdyby nas zapytano, czy wierzymy w Boga, byśmy powiedzieli tak. Ale już często nasze codzienne życie wcale tej wiary może nie potwierdzać, bo wcale nie powiemy naszymi uczynkami, że wierzymy, że Bóg jest wszechmogący, że wierzymy, że On ma być w naszym życiu uwielbiony, a nie jest nam dany tylko po to, by spełniać nasze zachcianki. Psalmista daje nam głęboką i piękną lekcję właściwego budowania relacji z Bogiem żywym, Bogiem wszechmocnym, Bogiem bliskim. Przyjdźcie i słuchajcie mnie wszyscy, którzy boicie się Boga. Opowiem, co uczynił mej duszy. Błogosławiony Bóg, który nie odepchnął mej prośby i nie oddalił ode mnie swojej łaski. Opowiem wszystkim o tym, co Bóg uczynił mej duszy. Mieć Pana w sercach za świętego to wezwanie, które dzisiaj Bóg kieruje do każdego z nas. W czasie każdej mszy świętej przed przeistoczeniem słyszymy: święty, święty, święty.
Czy rzeczywiście tak patrzymy na tą obecność? Nie bez znaczenia jest to, że wprowadzając nas w tą mszę świętą odwołałem się do kolekty dzisiejszego formularza. Ponieważ tam jest głęboko i pięknie pokazane to, że przeżywając paschalne misterium, czyli obecność Chrystusa zbawiającego człowieka, obecność Chrystusa, która ma moc wyprowadzić nas z naszej ciemności grzechu, uczynić nas prawdziwie wolnymi, zdolnymi do miłości. Że ta tajemnica obecności Boga ma moc przemienić nasze życie. Nie tylko je udoskonalić, ale przemienić z życia tu na ziemi, z życia śmiertelnego w życie nadprzyrodzone, w życie, które się nie skończy. Ja, ty sam z siebie nie jesteś tego w stanie dokonać. Nie uczynisz siebie nieśmiertelnym. Możesz próbować pozostawić po sobie na tej ziemi jakiś ślad, ale to Chrystus jest życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego. I On w tym sakramencie, tu na ołtarzu, święty, chce w naszym życiu znaleźć swoje miejsce. Nie bez znaczenia i warto by też tak spojrzeć na czas, w którym żyjemy, czas pierwszych komunii. Tak wiele mu dzieci zaprasza Chrystusa w Najświętszym Sakramencie do swego życia, do swego serca. Powinno to być dla nas jakoś szczególnie otrząsające z rutyny, z powierzchowności, by nigdy Najświętszy Sakrament nie był dla nas nieświęty, by ten, który ma moc uczynić nas przepełnionymi nadzieją, nie był przez nas nieznany. Jezus mówi: kto ma moje przykazania i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca. I również ja będę go miłował i objawię mu siebie. To się dokonuje w tym spotkaniu, serce w serce. Serce Chrystusowe otwarte, pełne miłości, pełne czułości, pełne wrażliwości.
Obecne w Najświętszym Sakramencie, nie narzucające się, gotowe do przyjęcia, gotowe do wyboru, by On przez nas rzeczywiście był wybrany, uznany za świętego. I z tego powodu będziemy cenić sobie każdą możliwość spotkania z Nim. W tej codzienności, ale również kiedy będzie choroba, zaprosimy księdza, by przyniósł nam Chrystusa, by Chrystus nas umocnił. Kiedy będziemy przygotowywać się do zejścia z tego świata, w darze wiatyku, powiemy: Panie, Ty jesteś drogą, prawdą i życiem, prowadź mnie do życia. A każdy dzień, każda adoracja, każde nabożeństwo, gdzie jest wystawiany Najświętszy Sakrament, będzie świętem czyniącym nas świętymi. Może warto wrócić do tego doświadczenia Dnia Zmartwychwstania, kiedy Maria Magdalena, spotkawszy Zmartwychwstałego, idzie z tą radosną nowiną do jego uczniów i mówi: spotkałam Pana i to mi powiedział. Po spotkaniu z Chrystusem w Najświętszym Sakramencie, w Mszy Świętej, możemy pójść do naszych bliskich i powiedzieć: spotkałem Pana i to mi powiedział. Co Tobie dzisiaj powiedział? Jeśli będziesz Go miłował, zachowasz przykazania. Jesteś umiłowany przez Ojca. Jezus pośle Ci Parakleta, który Cię umocni, który Cię będzie strzegł, który Cię będzie prowadził, który objawi Ci prawdę o sobie i o Twoim życiu. Spotkałem Pana i to mi powiedział. Ostatnia rzecz, na którą chciałbym nam zwrócić uwagę, to znów wrócić do psalmu i do jego początku. Z radością sławcie Boga wszystkie ziemie, opiewajcie chwałę Jego imienia. Cześć Mu chwalebną oddajcie. Powiedzcie Bogu, jak zadziwiające są Twe dzieła. Niezwykle cennym darem jest odkrycie piękna i głębi modlitwy uwielbienia. Adoracja to słowo znaczy uwielbienie. Adorata. Uwielbiam, chwalę.
Oddać Bogu chwałę, mówić, jak zadziwiające są Twoje dzieła. Czasem jest to trudne, w szczególności kiedy mam powiedzieć to o sobie samym. Panie Boże, zobacz na mnie, spójrz na mnie, jakim zadziwiającym dziełem Twoim jestem. Ale jest to możliwe. Jest to możliwe i przyjmijmy dar tego dzisiejszego słowa, by to, co Bóg nam objawia w naszym życiu, się zrealizowało. Byś stając na modlitwie, stając wobec doświadczeń życiowych, był pewien i świadom tego, że jesteś kochany przez Boga i że ta miłość czyni cię zdolnym do tego, by kochać innych.